Po premierze nowego Supermana rozgorzały dyskusje, właściwie na nowo rozgorzały dyskusje, co czyni Supermana, co czyni go prawdziwym, który to ten, który idealnie oddaje ducha z komiksów, z których komiksów, jak to jest wyrażane w filmie, jak to jest wyrażane w filmie dobrze, źle, jak to trzeba sprawdzić, jak to trzeba pokazać. Oczywiście rozpoczęły się głosy, że zrobiono to źle, rozpoczęły się głosy, że to zrobiono idealnie, ale moim zdaniem odpowiedź nie do końca jest w samym Supermanie. Odpowiedź jest w jednej decyzji Jamesa Gunna, która przelatuje przez cały film razem z nami. I my, obserwując tę decyzję, ten jeden wybór, najlepiej rozumiemy, kim jest Superman. Można powiedzieć, że za to, kim jest Superman, odpowiada ta jedna decyzja, ta jedna istota, ten jeden byt, który przez cały film nam towarzyszy. Chodźcie, wytłumaczę wam, dlaczego to my jesteśmy tym bytem i gdzie my znajdujemy się w tym filmie. Ostrzegam, oczywiście, będą spoilery. Jeżeli widziałeś miniaturkę, to pewnie się domyślasz. Ale powoli, wytłumaczmy to, ponieważ to się wydaje absurdalne. Dlaczego ten piesek Krypto ma być nami? Skąd to dziwne połączenie? I wydaje mi się, że jeżeli spojrzymy na historię filmów o Supermanie, spojrzymy na Christophera Reeve'a, spojrzymy na Henry'ego Cavilla, na to, w jaki sposób był pokazywany. Zawsze dostawaliśmy monologi, zawsze dostawaliśmy <laughs> dialogi z ludźmi i tę relację. Czasami było relacją z góry, było ogromna symbolika Chrystusowa, chociażby u Zacka Snydera, było podejście takie: jestem od was silniejszy, jestem od was lepszy, ale i tak wam pomagam. Dla przykładu w Man of Steel mamy scenę, gdzie Superman poddaje się i daje się aresztować. Ale gdy tylko chce wyjść, on po prostu rozwala kajdanki, po prostu wychodzi. Na zasadzie on robi to, ludzie, szanujmy się, ja to robię dla was, ale wiecie, nie jesteście w stanie mnie powstrzymać. W przypadku Supermana Richarda Donnera, a potem już nie Richarda Donnera, na przykład bardziej Christophera Reeve'a, no to dostawaliśmy chociażby to, że na obradach ONZ Superman poucza liderów świata, jak podchodzić do demokracji, jak podchodzić do wolności. Widzicie, to znowu jest spojrzenie z góry na ludzkość. Jest tam sporo tego. Nie było tego aż tak dużo w pierwszych filmach, ale potem trójce i czwórce troszeczkę tego dotarło. I to, czego nie było za bardzo w poprzednich filmach, to właśnie zwierząt pełniących rolę inną niż przechodzi sobie jako przechodzień. I moim zdaniem James Gunn, wkładając do filmu jako bardzo ważną postać drugoplanową Krypto, dał nam najlepszą odpowiedź i najlepszy sposób pokazania, w jaki sposób Superman jest ludzki, a nie nadludzki. Bądź co bądź, jest miliard cytatów, które wam wytłumaczą to. Immanuel Kant mówił, że serce człowieka można poznać po tym, jak traktuje zwierzęta. Mahatma Gandhi mówił o wielkości społeczeństwa, czy też narodu, po tym, jaki jest jego stosunek do zwierząt. I takich rzeczy jest całkiem sporo. Oczywiście ktoś będzie nawiązywał do traktowania braci mniejszych, a zresztą nawet do Nietzschego, który mówi, no my jesteśmy najokrutniejszym ze zwierząt. Nie bez powodu te cytaty wokół pokutują, ale na razie to jest tylko ogólnik. Co mam na myśli? Bo wydaje mi się, że wciąż niespecjalnie przedstawiłem wam, jakim cudem to jesteśmy my. Otóż w poprzednich filmach, i zresztą nawet tutaj, no, gdy rozmawia z człowiekiem, to dla nas jest jasne, to jest tak zwane, to jest ta warstwa podstawowa, że my rozumiemy, gdy on mówi do Jimmy'ego, gdy się z nim kumpluje, gdy jako Superman ratuje dziewczynkę albo ratuje kogoś innego, pyta się po tym, gdy uratował ludzi przed zmiażdżeniem, pyta się, czy wszystko w porządku. To są zajebiście małe takie sygnaliki, że w jego głowie jest, okej, mam nadzieję, że nikomu nie stała się krzywda, że jest to martwienie się o ludzi. Ale Krypto jako pies uosabia nas. Bo ludzi rozpoznajemy, ale spójrzmy na Krypto. Ktokolwiek z was oglądał kreskówki i nawet niektóre komiksy, ten wie, że Krypto bardzo często był niezwykle inteligentny, był bardzo kompetentny, był super psem, był nad psem. Tutaj odchodzimy od tego. Od samego początku. Pomimo dowiadujemy się, że Clark nie jest właścicielem Krypto. Że Krypto nie do końca się słucha. Że Krypto niszczy, ale jest kochany. Że Krypto podgryza. Że Krypto <laughs> nie rozumie albo nie chce rozumieć, co do niego mówi. Gdy Superman leży właśnie pobity przez młot borawi, to Krypto skacze po nim. Oczywiście nieświadomie, ale wyrządza krzywdę Supermanowi nie do końca świadomie. I mimo wszystko Superman nie zmienia swojego podejścia do niego. Ale łatwiej jest nam zrozumieć Supermana, gdy on zajmuje się psem, niż gdy rozmawia z ludźmi. Bo łatwiej jest nam wcielić się w postać Supermana, bo my wiemy, jak to jest mieć takie nieposłuszne psy. Tyle, że zastanówcie się. Ten nieposłuszny piesek, którego czasem skrzywdzi, którego czasem zaboli, którego się nie posłucha, o którego on wciąż dba i o którego on wciąż kocha, który nie do końca nawet jest jego. To jest troszeczkę tak, jak Superman mógłby patrzeć na nas. Na takie urwipołcie, które robią wiele bardzo złych rzeczy, podejmują milion złych decyzji, ale nie jest obowiązkiem, nie jest w ogóle prawem nawet Supermana pouczać i mówić: zrób źle, źle, masz robić inaczej, wiecie, układać nas w jakiś sposób, żebyśmy się zachowywali wedle konkretnego schematu, żeby nas szkolić jak owczarki belgijskie, że będziemy chodzić i węszyć za bombami. I gdy Superman ma upierdliwego, irytującego, ale i słodkiego psa, to my za każdym razem widzimy jego podejście. Widzimy jego podejście do istoty, która teoretycznie mogłaby być kompletnie nieistotna. Która teoretycznie dla nas mogłaby być kompletnie nieistotna, ale nasza relacja ze zwierzętami dużo częściej obnaża naszą naturę niż nasza relacja z drugim człowiekiem. Nie bez powodu milion osób o tym powie. Ja nie pamiętam w tym momencie, chyba nawet Tom Hardy w jakimś wywiadzie niedawno mówił, że jeżeli poznaję człowieka, który nie lubi psów, to nie ufam mu. Tom Hardy zresztą powiedział, że nie spotkał jeszcze psa, któremu nie ufa, <laughs> którym się nie dogadał. Więc dokładnie to samo dotyczy Supermana. Jego empatia nie jest tylko do ludzi i łatwo byłoby powiedzieć: jestem jednym z was, więc dbam o was. Łatwo byłoby powiedzieć: rodzice z dalekiego kosmosu powiedzieli mi, dbaj o planetę i ja się ich słucham, prawda? Batman, który mówi, rodzice umarli, więc ja dla nich będę teraz likwidował wszystkie zbrodnie. Ale zauważcie, że tutaj James Gunn zabiera ten element. Zabiera element, że rodzice z kosmosu mi kazali, dlatego ja będę chronił. Richard Donner też powiedział, prawda? No zostałeś tutaj, chroń i to, uchroń ich przed naszym losem, prawda? Bo my sami doprowadziliśmy do wybuchu planety, nie pozwól, żeby Ziemia do tego doprowadziła. Możesz nim niejako przewodzić. Więc znowu idziemy w inną stronę, zabieramy tych rodziców. I myślicie sobie, no dobra, no to dajemy mamę i papę Kenta. Dupa. Mama i papa Kent, gdy mają z nim porozmawiać, oni mówią. Jest idealny moment w dialogu między nimi, gdy Superman wątpi w to, kim jest.
Mówi, kurczę, mój ojciec jednak nie był najfajniejszy. W tym momencie większość, moim zdaniem, słabszych scenarzystów, nie najlepiej rozumiejących Supermana, albo idących na łatwiznę, żeby nie było, bo tą linijkę jestem przekonany, że słyszeliście w innych tytułach. Prawda? Bo to jest troszeczkę Strażnicy Galaktyki. To był twój ojciec, ale nie był twój tatuś. Ponieważ w tym momencie ten rodzic mógłby powiedzieć, ale to nie oni cię wychowali, to my cię wychowaliśmy. Ale ci rodzice tego nie mówią, tylko mówią, to twoje zachowania czynią cię tym, kim jesteś. Nie mówią, Clark, przypomnij sobie, co my zrobiliśmy przez ostatnie 30 lat. Nie muszą tego powiedzieć. Mówią, ty sam stworzyłeś siebie, co jest przepiękne, bo to jest powiedzenie, że Superman jest jaki jest, nie dlatego, o, bo tak mu kazał jeden tata, drugi, nie, bo on sam niejako stał się taki. Jest miliard rzeczy, które powolutku dopychały go i zmieniały go w tego miłego, naiwnego punk-rockowca, tylko dlatego, bo wierzy w ludzi, bo wierzy i widzi piękno we wszystkich istotach wokół. I właśnie w tych zadziornych istotach, tych irytujących istotach, tych często głupich istotach, które mogłyby zjeść krowę, czy mogłyby same skrzywdzić siebie. I co robi Superman? Superman zachowuje się wobec tego stworzenia nie jak zły trener, nie jak tolerancyjny, ale wyniosły pan, który mówi, jestem lepszy od tego Krypto. On nawet nigdy przez cały film nie ma jednej sceny, w której traktowałby Krypto na zasadzie okej, on jest głupi, więc będę go traktował inaczej. Nie. On go kocha takim, jaki jest, mimo tego, że nie jest jego, bierze pod uwagę miliard jego wad i, bo oczywiście zabiera go z farmy, bo mógłby zjeść krowy. Bierze pod uwagę, kurczę, no dobra, będzie coś niszczył pewnie w Fortecy Samotności, będę próbował jakoś to ochronić, a stara się mu coś powiedzieć, gdy ten go podgryza, mówi, nie, przestań, zostań. Smuci się, gdy cierpi przeraźliwie, gdy Krypto jest skrzywdzony. Ta scena, w której Krypto zostaje, ma ganiać kolejne wiewiórki, jest, przecież to jest tragiczna scena i widzimy, jak bardzo ważne dla Supermana jest uratowanie go. Zresztą, pięknie, moim zdaniem, teraz możemy nawiązać do sceny, która właśnie wyjaśnia tę różnicę. W Man of Steel teoretycznie Superman się poddał, cały czas pokazując, ja się wam nie poddałem, ludzie, ja mogę w każdej chwili was wszystkich zniszczyć. A tutaj mamy, Superman poddaje się Luthorowi, całej władzy, daje sobie uderzyć głową o podłogę, o tam beton, daje się zamknąć w dziwnym więzieniu i maltretować kryptonitem, tylko dlatego, by mieć szansę uratowania jednego pieska, jednego Krypto.
To jest te dwie sceny w tych dwóch filmach pokazują tak ogromnie, dobitnie tę różnicę. I on tego nie robi dlatego, ponieważ to jest pies Kary, więc on musi go odzyskać. Nie! To jest pies, którego przecież wcześniej widzieliśmy. Gryzł go, wkurzał go, niszczył mu wszystko w tej... Ale jego miłość jest nie oparta na bo jest piękny, bo jest mądry, bo popełnia dobro, bo się mnie słucha, bo jestem dla niego odpowiedzialny, bo mi tak tata, mama lub Bóg kazał. To wszystko wynika z wnętrza Clarka i właśnie w jego relacji z Krypto. Z tym <laughs> czasami głupkowatym, upartym, błądzącym, popełnia zbyt uporczywym, nieogarniętym stworzeniem, który wyraźnie jest nami. Wyraźnie jest nami. My zaczynamy rozumieć i zauważać jego prawdziwą naturę. Prawdziwą naturę Supermana. Superman ma takie dwie warstwy. W pierwszej widzimy jego relację z ludźmi, a w drugiej widzimy jego relację z istotami. I co ważne, te istoty najczęściej go wkurzają albo próbują mu zrobić krzywdę. Mamy tego wielgachnego potworka. Zauważcie, wielgachny potworek, który kaiju, który próbuje zniszczyć, nie wiemy tak naprawdę, czy zamordować, no po prostu robi rozpierdziel. Po pierwsze, najpierw widzimy go jako małego, przypominającego Stitcha ziomeczka, ale Superman, gdy on już jest wielgachny, walczy z nim w ten sposób, żeby go nie zabić. On walczy, żeby tak, wiecie, ogłuszyć go, uspokoić niejako, bo w jego głowie osoba, z którą walczy, istota ma swoją wartość. On nawet w tym momencie ma taki, no, może uda się do zoo go wziąć, co zresztą mówi w pewnym momencie. Ratuje małego pieska, który jak kretyn szczeka na największego potwora na świecie. <laughs> Na największe kaiju. Co swoją drogą znowu, nie wiem, czy coś lepiej uosabia ludzkość. I tutaj Superman chce go przegonić, jest na niego wkurzony. I to jest też fajne, że jest wkurzony na Krypto. I ma prawo być wkurzony, ma prawo być, przestań mnie gryźć, Jezus Maria, boli, ała. Bo Superman nie podchodzi do nas, jestem zbyt dobry, jestem zbyt idealny, żeby coś, co ludzie robili, mnie zabolało. Nie! Ten świat, który jest nasz, jest porąbany, jest pełen idiotów, jest pełen kretynów i oni będą krzywdzić. Ale to nie zmienia faktu, że wciąż będą istotami, które zasłużyły na szacunek. I łatwo było powiedzieć, zrobimy człowieka, który obraża Supermana, on złapie go za rękę, masz prawo nie lubić mnie. I wiecie, my tak Ale szczerze, to jest złe pisanie. Dobre pisanie jest właśnie zwierzę, które no, troszeczkę jest gorsze od człowieka, ale nam, widzom, łatwiej jest to zrozumieć. Ponieważ to my mamy te zwierzęta, mamy te koty, które nas drapią, psy, które nas gryzą. Ja mam mnóstwo śladów na rękach od mojego kota i od mojego psa. I to nie znaczy, że ja nagle powiem, podrapałeś mnie, nienawidzę cię. To też nie znaczy, rozumiem, że jesteś debilem, pozwalam ci mnie drapać. W życiu większość właścicieli ani psów, ani kotów, ani innych zwierząt nie podchodzi w ten sposób. Nie jest to taka nobilna akceptacja i kiwanie głową, tak? Ja pozwalam ci, mniejsza istoto. Nie! To jest część natury tej istoty, której my nie zmienimy, którą my akceptujemy, która jest i stanowi o pięknie tej istoty. I Superman, mając tego Krypto w pierwszym swoim filmie, ustanawia całą filozofię Clarka Kenta na cały świat DCU, który tak bardzo się odróżnia. Który tak bardzo się odróżnia od postaci, które poznajemy. Od Hawkgirl, od Mr. Terrifica, od Green Lanterna. Jego podejście jest oparte właśnie na tym, co nie jeden z nas, jako ludzi, doskonale rozumie, mając psa, który mu coś zniszczył, a my dalej z nim, dalej go kochamy. Który nas obudził o 3:00 w nocy, który nadepnął na nas, który pierdzi, <laughs> gdy leży z nami w łóżku i nie pozwala nam żyć. Ale my nie kochamy go pomimo tego. My kochamy go razem z tym. I nie będziemy nigdy mówić, och, jesteś gorszy i tak dalej. Zatem moim zdaniem najlepszą częścią filmu, jeżeli chodzi o opisanie charakteru Supermana i tego, jak on podchodzi do ludzkości i jakie to jest różne niż podejście Henryka Cavilla i Supermana z DCEU i Zacka Snydera, gdzie mamy podejście wyraźnie z góry. Ja jestem lepszy od was, ale będę was ratował. Superman Jamesa Gunna nie czuje się lepszy od nas. Nie czuje się lepszy od Krypto. I to jest ta ogromna różnica. Bo my, w większości moim zdaniem, większość z nas nie czuje się lepsza niż nasi. Ja patrzę tutaj ciągle na nasi pupile. Dosłownie, nie czujemy się lepsi. My się czujemy wiele razy głupsi, bardziej powaleni i widzimy mądrość tych zwierząt tam, gdzie pewnie nie jedna osoba nie zauważy. Nie jeden Lex Luthor nie zauważy. I dlatego swoją drogą na końcu to Krypto rzuca się na Luthora i dla mnie ta scena jest też takim wyrażeniem naszej agresji, naszej złości, tego Że my mamy czasami dość wielkich megalomanów, którzy są multimiliarderami, bilionerami i w ogóle, którzy chcą decydować o losie całego świata i traktują nas, maluczkich, właśnie jak zwierzęta, w tym złym tego słowa znaczeniu. Dlatego wydaje mi się, to jest, gdzieś sobie to zapisałem, a jak wychodziłem z kina, miałem takie we are krypto. A jak James Gunn zrobił we are good, tak tutaj jesteśmy we are krypto, a tylko że w innej perspektywie. Bo coś czuję, że jego ludzkość, jego człowieczeństwo, jego równość z nami właśnie najpiękniej jest unaoczniona w każdej scenie, gdy Superman jakikolwiek ma interakcję z zwierzętami, a przede wszystkim z Krypto, który jest jego partnerem, a nie zabawką, który jest jego pomocnikiem, którego nigdy nie traktuje z góry, mimo tego, że on przyprawia go o niejedną migrenę. Więc kochani, to my jesteśmy Krypto. Dajcie mi znać, co sądzicie o tej przepięknej teorii, gdzie my jesteśmy, możemy teraz nosić peleryny i powiedzieć, ja jestem Krypto, ja bym chciał koszulkę, jestem Krypto, we are krypto. To można jakoś połączyć, jeśli ktoś jest dobrym grafikiem, wyślijcie mi, ja zrobimy z tego coś fajnego. Czy czekacie jeszcze? Ja w swoją drogą mam wciąż tyle tematów związanych z Supermanem w głowie, że z chęcią bym o nich pogadał. Mam nadzieję, że czas na to pozwoli, zatem jeżeli macie ochotę jeszcze na jakieś tematy supermanowe, no to piszcie, komentujcie, ja wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną tutaj. Swoją drogą to jest koszuleczka Discordowa, nie znaczy... To jest, którą dostałem od ludzi z Discordu. To są ludzie z Discordu Brody z kosmosu. Zresztą znajdziecie opis i linczek w opisie i tam możecie zajrzeć. To jest ich, nasza grupa, gdzie ja jestem głównie gościem i możecie sobie żyć i taka fajna mała społeczność, do której zapraszam was serdecznie. Jeszcze raz, widzimy się następnym razem tutaj na Brodach z Kosmosu, może na Discordzie, może na Instagramie, może gdziekolwiek indziej, a wy trzymajcie się, pamiętajcie, jesteśmy Krypto. Tu, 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 tu. Tu, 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 Jurassic Park.